Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i ja jestem Blax i od razu wam mówię, to jest pierwszy odcinek bądź drugi, ale oczywiście w jednym i w drugim będzie to informacja, który nagrywam już po moim, że tak powiem, finalnym przeprowadzeniu się. Zobaczymy, jak internet działa, zobaczymy, jak to wszystko tutaj funkcjonuje, powoli sobie stanowisko rozstawiam, więc jest ok. Szybkie jeszcze info dla was, troszkę się na naszym Discordzie pozmieniało, tam ładnie Solfirs nad rangami popracował, jest trochę więcej, że tak powiem, walczenia o coś, zmieniła się nazwa serwera, jesteśmy teraz Ultrasami, więc również się zmieni też nazewnictwo w progach wspierania na kanale, że teraz będą jacyś tam ultrasi, ja sobie to wszystko pozmieniam, teraz troszkę więcej się będzie chyba działo na kanale, tylko muszę się tutaj ogarnąć ze wszystkim i wszystko muszę prawidłowo tutaj <laughs> również ogarnąć, żeby miało to ręce i nogi, żeby kanał troszkę odżył, bo jak wiemy, przez to, że no nie mogłem regularnie nagrywać i wszystkiego tutaj robić i kontrolować z pozycji komputera, to troszkę się tutaj, że tak powiem, spowolniło, ale są też wakacje, ja to rozumiem, fajnie, że jesteście, fajnie, że wierni widzowie cały czas, że no są, że nowi napływają. No i co? Myślę, że będziemy przechodzić do jazdy, ponieważ zostały nam tylko dwie rundy, a klasyfikacja generalna wygląda następująco. Mikkel Michelsen ma 5 punktów straty do nas, a Robert Lambert 8. Bartek 11 to jest również do odrobienia. Pytanie, jak bardzo te Grand Prix będą dla nas przyjazne, bądź właśnie nieprzyjazne. Dominik Kubera przed chwilą awansował do cyklu Speedway Grand Prix na kolejny sezon, więc być może nasza seria spowodowała, że poczuł wiatr w żagle, poczuł, że może wygrywać, no i dzięki temu właśnie jest na takim miejscu, na którym się znajduje, więc miejmy nadzieję, że właśnie tak było. No i pozostaje nam chyba tylko przenieść się do Torunia i zobaczyć, jak nam pójdzie. Jeżeli będzie dźwięk trochę inny, o wszystkim mi mówcie, mówcie mi, czy mnie dobrze słychać, czy są jakieś przerwy, czy coś się w ogóle różni, no bo jednak nowe miejsce, że tak powiem, mieszkania, troszkę inne stanowisko, więc tutaj się ze wszystkim staram ogarniać w miarę na spokojnie, ale czekam na wasz również odzew, jak to wszystko wygląda i właśnie czy mnie dobrze słychać, czy nie ma żadnych przerw i tego typu rzeczy. Ale dobra, w tym momencie to my się chyba będziemy musieli centralnie i bardzo fajnie przenieść do tego Torunia. I jak to wygląda? Tutaj oczywiście wspominki z 2015 roku, ale jakieś dużo tutaj ciekawych kadrów chyba nie było. Kolor toru podobny do tego, co był w Gorzowie, pewnie polskie tory zrobili dość podobne do siebie. Były za nami już wszystkie trzy biegi pierwszej rundy, więc pozostał nam ostatni przed ponownym równaniem i przyjdzie nam się zmierzyć z Martinem Vaculikiem, Tajem Woffindenem i Danielem Bewleyem. Szybko sobie zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No ciśnienie w oponach lekko sobie zmniejszymy, przełożenie również tak. No te ustawienia zawsze działają, tak mi się wydaje, chyba że poziom trudności będzie można jakoś zmienić. Zostaniemy na pierwszy wyścig na tych parametrach wszelakich, jakie są, tylko czy opony są dobre zamontowane, opony są dobre zamontowane, sprzęgło też jest najmocniejsze w ramie. Silnik weźmiemy ten, wydaje mi się, że nie wiem, czy jest jakaś różnica, ale że może powinien funkcjonować troszkę lepiej od tamtego, a jak nie, to zmienimy. Ważne, żeby <laughs> nie jeździć po trawie. Dobra, Siadamy na motocykl i zobaczymy, jak nam w tym wyścigu pójdzie. Polsko, słowacko, angielska, tutaj walka brytyjska bardziej oczywiście. No i jedziemy, i jedziemy. Domin skoncentrowany, wie, że jest liderem. Dobrze nie ma żółtej koszulki jak w skokach, bo może by było trochę więcej tutaj stresu. A tak to zobaczymy, może troszkę mniej tego stresu na nim będzie ciążyło. Motoarena dla Domina nie zawsze była odpowiednio dobra, ale teraz dobry start, bardzo fajny start. Już na starcie z Waculem sobie poradziliśmy. Tutaj ostry kontakt z Danielem Bewleyem, wychodzimy przed niego i w tym momencie jedziemy za zawodnikiem, który ma najgorszy cykl Grand Prix chyba w karierze, za Tajem Woffindenem, no ale w tym momencie przewodzi stawce i jedzie bardzo fajnie. Ale my rzucamy się już w pogoń, wiemy, że szerzej można jechać, ale tutaj takie nożyce, troszkę niekoleżeńsko w niego wjeżdżamy, ale to jest speedway, to nie są szachy, tutaj kontakt może być tylko z głową, że tak powiem. Oj! Okej. <laughs> Był kontakt również z bandą na prostej startowej. Ktoś mi powie, co tam się wydarzyło, to chyba nawet powtórka tego nie obejmuje. No zahaczyliśmy chyba hakiem, ale nie wiem, no raz się zahaczy, raz się nie zahaczy, ale no żeśmy wyśmienicie, żeśmy rozpoczęli to Grand Prix w Polsce, gdzie i tor chyba czujemy i wszystko jest fajnie. No to stary, dobry Blaksiu i oczywiście pod jego tutaj skrzydłami Dominik Kubera dostali rozległego udaru <laughs> i przywozimy srogie wykluczenie w pierwszej serii startów, więc no chyba chcemy zadbać o to, żeby były emocje do samego końca tych mistrzostw. No i no co mogę więcej powiedzieć? Tutaj niechcący aż dałem, żebyśmy obejrzeli ten wyścig, ale my nie będziemy robić skauta na naszych tutaj przeciwników. My wiemy, że najwięcej, co możemy przegrać, to możemy przegrać z samym właśnie sobą, tak? Zrobiliśmy to przed chwilą. Wiemy już, żeby tej bandy raczej tam za bardzo nie ruszać, może właśnie te nożyce takie z wejściem wewnętrzną będą lepsze. No eksploatacja sprzętu praktycznie wcale się nie poczyniła, więc no wydaje mi się, że siadamy na motocykl tak samo, jak to było przełożone ostatnio. No i tyle. Będziemy musieli po prostu ten wyścig moim zdaniem wygrać, zbierać te punkty, zbierać trójki. Polski Max Fricke, Freddie Lindgren i Jackie Holder. Mocna obsada, fajni zawodnicy, którzy potrafią sobie radzić. W Toruniu zresztą, no wydaje mi się, że każdy z nich potrafi jeździć i miał wiele okazji do tego, żeby się prezentować na Motoarenie w Toruniu, więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Mieliśmy niezły start. Teraz start jest trochę gorszy, no ale dobra, tam był start niezły, a potem zakończyło się fatalnie. Chociaż teraz też się zabraliśmy nie najgorzej i teraz wchodzimy już na drugie miejsce. Całkiem szybcy jesteśmy na tym starcie, może to sprzęgło jest dobrze spasowane, może ten tor jest pod nas. Musimy uważać na tą bandę. Ja już tam nie będę się zapuszczał, tak powiedział Dominik Kubera w wywiadzie. Oczywiście powiedział, że jest wszystko w porządku, że nawet teoretycznie nie został zdyskwalifikowany za upadek, tylko za wjazd na trawę. Potem co prawda upadł, ale to było w miarę kontrolowane. O i teraz bardzo ładnie założył od zewnętrznej Jacka Holdera. No i prowadzimy, prowadzimy i Domin teraz zmierza po pierwszą trójkę i po to, żeby przypomnieć sobie wszystkie kąty, wszystkie zakręty i po prostu przejechać pełen dystans wyścigu bez żadnych większych problemów. I miejmy nadzieję, że tak się właśnie stanie, ponieważ no jak wiemy, No, pierwszy nasz start, jak to zwykło wyglądać w naszych tutaj poczynaniach, bywał różny. Wyszło na to, że w finale poprzedniego odcinka była gleba i w pierwszym odcinku tutaj była gleba, więc dwa upadki z rzędu. Na szczęście Domin nie jest z pierwszej łapanki, nic go nie boli oprócz konta punktowego, no ale są jednak już 3 punkty po dwóch startach, więc wygląda to troszkę lepiej. Oczywiście cudów nie ma, Bartek Zmarzlik ma na razie komplecik, a jak Mikkelsen? Po dwóch startach również 3 punkty, czyli nasi tacy najbliżsi rywale, no nie jest najlepiej u nich. Robert Lambert po 3 startach ma 3 punkty, więc aktualnie najbardziej za odrabianie strat i w sumie jedyny kto się tutaj z naszego najbliższego otoczenia odrabia straty, to Bartek Zmarzlik. Trzeba będzie go pokonać, trzeba będzie go pokonać i tyle mogę powiedzieć. Wymieniamy oczywiście oponki na nowe, bo no, że tak powiem, półtora wyścigu przejechaliśmy na tamtych, więc wystarczy im tego. Wszystkie parametry tutaj wydaje mi się, że śmigają tak jak powinny. Czujemy prędkość, czujemy też to ścieżki, fajnie się tutaj jedzie, trochę szerzej, nie za szeroko, ale też ten środek toru oddaje, dobrze się tam porusza. I Domin mówi, że jest okej, że jest okej, że nie zawsze w Ekstralidze ta motoarena była torem, na którym on czuł jakąkolwiek ogromną prędkość, ale w tym momencie wygląda to dobrze. Teraz mierzymy się z zawodnikami, gdzie każdy z tej trójki ma 5 punktów po dwóch startach, więc nie byle jaka seria. To jest Jason Doyle, Artiom Łaguta i Kai Huckenbeck. Każdy z nich się zaprezentował bardzo ładnie. No i zobaczymy, jakie warunki nam postawią w tym wyścigu. Trzecie pole startowe, również niezbyt lubiane przez żużlowców, no ale pozostaje nam pojechać na miarę naszych naprawdę możliwości. Tutaj tak troszkę nas zabetonowało na tym wirażu. Nie mogliśmy tak, że tak powiem, bardziej się powyginać na motocyklu, ale to nie był problem na dłużej, ponieważ teraz już wchodzimy w walkę z Artiomem. Chcieliśmy się na niego zakładać, będąc z tyłu, no i zostaliśmy skarceni. Teraz żeśmy normalnie wysłali do Frankfurtu z powrotem Kaja Huckenbecka, czy tam do Landshut, czy do innego Teterowa i wracamy do walki o najwyższe tutaj pozycje. Wchodzimy tym razem po wewnętrznej do pod Artioma i to oddało i przed nami tylko Kevin Jason Doyle. Tutaj troszkę go od zewnętrznej próbowaliśmy atakować, albo od wewnętrznej. No, trudno powiedzieć, co to był za atak ogólnie. Teraz, a i znowu to samo co z Artiomem. Chcieliśmy się założyć od zewnętrznej, ale nas wypchnął. I teraz co, nożyce? Chyba nożyce, ależ tutaj zamarkowaliśmy atak od zewnętrznej, weszliśmy po wewnętrznej i to są 3 punkty. Świetny wyścig w wykonaniu Dominika Kubery. Świetnie i dojrzale rozegrał to po dwóch głupich błędach i tym na siłę zakładaniu się po zewnętrznej. Teraz lekkie markowanie ataku po zewnętrznej. Jason prawdopodobnie usłyszał nas ze swojej prawej strony, a my zmieniliśmy tor na wewnętrzną i pięknie to wyglądało. Kolejne 3 punkty, no i 6 punktów po 3 startach wygląda już zdecydowanie lepiej. Jak wygląda klasyfikacja tutaj generalna? No Bartek ma 11 po 4, Mikkel ma 9 po 4, czyli jednak tutaj wzięli się w garść zawodnicy, ale Robert Lambert ma 4 w 4, więc wydaje mi się, że on z półfinałem, jeżeli nie wygra ostatniego i nie będzie miał dużo szczęścia, no to już się pożegnał.
A w tym wyścigu przyjdzie nam się zmierzyć z Andrzejem Lebiediewem, który polecał kiedyś pewne meble, Leonem Madsenem, który też pewne rzeczy robił niefajne <laughs> i Szymonem Woźniakiem, który się lubi przewrócić tego, bo jest Szymonem Woźniakiem. Dobra, nie ma co, siadamy chyba na furę i będziemy się ścigali. 82% opon, wydaje mi się, że zostaniemy jeszcze na nich, żeby na ważniejsze tutaj momenty tego turnieju mieć je w lepszym stanie. Wszystkie inne tutaj części naszego motocykla są w naprawdę dobrym stanie, więc wydaje mi się, że trzeba z tego korzystać. Bardzo takie w odczuciu bardzo przyjemnie się jeździ na tej motoarenie. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Nie byłem do końca pewny, jak nam tutaj przyjdzie walczyć, zwłaszcza że osobiście chyba nigdy tutaj nie jeździłem w ogóle na motoarenie, chyba że na jakimś live'ie, ale dobrze się jeździ, naprawdę, mimo tego, że to jest troszkę krótszy tor, to wyglądało to nieźle. Te starty też nie są takie najgorsze. My jesteśmy w stanie konkurować. To jest czwarty wyścig w porównaniu, czyli ostatni, więc możemy jechać szerzej. Tutaj troszkę nas pozarzucało na tamtym wirażu, ale tutaj jesteśmy tuż za kołem Szymona Woźniaka. I teraz lekkie nożyce, ale Szymek dobrze jedzie, jest szybki, albo my jesteśmy wolni, trudno powiedzieć, ale tutaj jesteśmy cały czas w kontakcie. Andrzej Lebiediew teraz nas blokuje, ale my wchodzimy bardzo po wewnętrznej, ryzykownie. Ale dużo ścieżek jest w tym Toruniu, to trzeba przyznać. Motoarena jest torem dość szerokim, dość technicznym mimo wszystko, więc tak jak to kiedyś Tomek Golob rozpisywał na kartce czy tam na jakimś tabliczce przed ligą w studio, tak my teraz również staramy się korzystać z tych tutaj danych, ponieważ no Tomek co jak co, ale on wie, jak jeździć. No i co? Czy my wygramy ten wyścig? Oj, ach, chcieliśmy zrobić nożyce tak jak na Jasonie Doyle'u i czy to wystarczy? Dobra, nie udało się, ale nauczeni doświadczeniem nie chcieliśmy robić tej piki, którą zrobiliśmy w finale poprzedniego odcinka i Grand Prix Sztokholmu, ponieważ to by się skończyło licznymi złamaniami, skręceniami i oberwaniem sprzętu. 8 punktów to jest zaliczka taka, która dobrze nas plasuje. Nie tracimy wiele w stosunku do Mikkelsena czy Bartka Zmarzlika, więc wydaje mi się, że jest wszystko w porządku, ponieważ w biegu 17 przyjdzie nam się mierzyć, to jest obsada biegu 17 to jest chyba top 4 klasyfikacji generalnej w ogóle, jeżeli się nie mylę. Możliwe, że się mylę, ale wydaje mi się, że nie, że to jest taki mały finał w ogóle Grand Prix, nie? Jakby najlepsza czwórka jechała z generalki wyścig o to, kto wygra, to tak by właśnie on wyglądał. Więc emocje zdecydowanie myślę, że sięgają punktów szczytowych. Tutaj lekko sobie w ten sposób podkręcimy oczywiście świeżutkie opony, bo na takich tutaj koksów, kocurów i wariatów trzeba troszkę inaczej w ten motocykl tutaj zainwestować. No i tor pierwszy, w sensie bieg pierwszy w porównaniu, co oznacza, że mamy bieg po biegu, oczywiście z przerwą, ale no jestem ciekawy, jak nam pójdzie. Wydaje mi się, że powinno być w porządku, tylko szkoda, że szeroka będzie troszkę nie premiowała jazdą, ponieważ no wiemy, jak to traktorki potrafią zasypać.
Szkoda, szkoda, ale może i tak będą emocje w tym wyścigu. Emocje na pewno będą teoretyczne, bo nieważne jak nie przyjedziemy, to zmiany w klasyfikacji generalnej poczynią się na pewno spore, więc Lambert, Zmarzlik, Kubera i Mikkelsen. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało i ruszają spod taśmy zawodnicy. Po raz kolejny z pola trzeciego jedziemy, ależ tutaj wszyscy poszli w szeroką. Troszkę chyba dziwne rozwiązanie. Mikkelsen nas tutaj odprowadził również na szeroką i po raz kolejny, ależ tu są starcia z Mikkelem, pierwszy i drugi zawodnik klasyfikacji generalnej. No i kurczę, no na razie wygląda to średnio. Mieliśmy tam lekkie problemy, lekko nas zarzuciło w jedną, to w drugą stronę, ale wracamy chyba na dobre tory i będziemy się wciskali krawężnikiem. Oj, bardzo agresywna pika, ale utrzymaliśmy wyłamanie motocyklu na w miarę sensownym poziomie i my już jesteśmy prawie że na pierwszym miejscu. Bardzo chamsko i agresywnie podjechaliśmy pod Lamberta. Nie wyszło to najlepiej, ale nie wyszło to również najgorzej. Znowu wjeżdżamy pod Bartosza Zmarzlika. No i są jednak emocje, są naprawdę bardzo duże emocje. Wjeżdżamy na ostatnie okrążenie, a ja się czuję, jakbyśmy ledwo pierwsze kończyli, tyle jest emocji, ale wyjechaliśmy za szeroko. A i Bartek tutaj pod nas podjechał. Staramy się go zamknąć. Zamknęliśmy Bartka, ależ to wyszło świetnie. I tutaj, czy wjedziemy przed Mikela? Przepraszam, przed Roberta Lamberta. Tyle było emocji, że prawie spadliśmy na trzecie miejsce na tym okrążeniu, a skończyliśmy na pierwszym. Świetny wyścig, Mikkelsen bez punktów, więc po rundzie zasadniczej wydaje mi się, że będziemy mieli lekką przewagę nad Mikkelem. Tak jest, Bartek ma punkt więcej od nas, ale kończymy rundę zasadniczą na miejscu drugim. Wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych rund zasadniczych w naszym wykonaniu. No i brawo, naprawdę brawo. Komu jeszcze należy pogratulować? Zaraz to wam powiem. Przejdźmy do finałów. Jak to wygląda po wyścigu 20? Kai Huckenbeck 10 punktów. Co za mocarny występ Kaja Huckenbecka. 6 punktów to jest miejsce 14 w ogóle. Strasznie ciekawe Grand Prix, tylko Andrzej Lebiediew nie powalczył. Tajski jest również w półfinale, więc się obudził. Freddy Lindgren również jest w półfinale. Artiom nie jest w półfinale, więc no Zmarzlik, Domin i myślę Mikkel Mikkelsen to jest ta taka czołowa trójka, która będzie walczyła chyba i która dała sobie najwięcej szans przed ostatnią rundą na to, żeby być jak najwyżej. No ale jak to będzie wszystko wyglądało, no to przekonamy się już za momencik. Nasz następny bieg to jest oczywiście półfinał numer 2, a w finale witamy już Bartosza Zmarzlika i Jacka Holdera. Niestety ani Kai Huckenbeck, ani Tajski nie weszli do finału, ale po raz kolejny są w półfinale, więc forma taka wydaje mi się troszkę zwyżkowa, więc brawa dla chłopaków, niech tam to wszystko idzie po prostu w dobrym kierunku. A co mogę powiedzieć o nas? O nas mogę powiedzieć tyle, że musimy ten bieg pojechać jak najlepiej. Wybieramy jako pierwsi pole startowe, więc pole wybierzemy czwarte. My lubimy w tym żółtym kasku śmigać. Jason Paul Doyle z drugiego pola startowego, Mikkel Mikkelsen z trzeciego. Będzie również bardzo zacięta walka z Mikkelem na pewno. Oczywiście bierzemy świeże opony. Tu już nie ma momentu, w którym możemy się rozluźnić, tu już nie ma momentu, w którym możemy odpuścić. Tu już są tylko najważniejsze dla nas momenty, jakie tylko mogą być, więc rozpoczynamy te zawody i jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko się potoczy. Fast Freddy z pola pierwszego, który również potrafi wyskoczyć znikąd z kapelusza, z pudełka, jak to zwał, tak zwał, ale my się już troszkę agresywniej ustawiamy, żeby, no, startu z Mikkelem nie wygramy, ale może pod przycięcie do krawężnika, zaraz zobaczymy, jak to rozwiążemy. Dominik Kubera Czy będzie kolejny finał z rzędu, czy będzie powiększenie przewagi nad Mikkelem? Mikkel słaby start, ale tam był kontakt Jasona Doyle'a z Fredrikiem Lindgrenem, no i dużo się działo na starcie, powyginało nas, sponiewierało nas, ale jesteśmy w kontakcie, jesteśmy tuż za Mikkelem. Troszkę nasz motocykl jest taki właśnie, bym powiedział, responsywny na tych łukach. Troszkę, ajajaj, tutaj bardzo szeroko wyjechaliśmy, ale w sumie zostaje to, co było, zostaje miejsce trzecie, ale jesteśmy cały czas w walce. Freddy, tak jak mówiłem, on potrafi znikąd coś wyczarować, ale teraz przeciągamy wejście. Oj, to było totalnie bezsensowne niestety. Na tak krótkim torze to było bardzo niebezpieczne i komplikujemy sobie bardzo wejście do półfinału, ale od razu już staramy się wejść pod Jasona Doyle'a i znowu wracamy na trzecią pozycję. To może być najciekawszy półfinał, jaki przejechaliśmy, ale czy nam to wystarczy? Jesteśmy bardzo szybcy, wchodzimy pod Mikkela. I teraz ostatni wiraż. I czy my w ogóle wygramy, będąc na ostatnim miejscu? My wygrywamy ten półfinał, jesteśmy naprawdę w sztosie. Domin Kubera w tym momencie pacyfikuje po prostu Mikkela Mikkelsena. No i jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał finał, ale to Grand Prix pokazuje, że polska siła naprawdę w nim drzemie ogromna i nie jest to tylko siła na polskim podwórku, ale i na całym światowym podwórku wszelakiego speedwaya. Wyglądało to pięknie i obsada wyścigu finałowego to Bartosz Zmarzlik, Dominik Kubera, Jack Holder i Fredrik Lindgren, który po cichu z 7 punktami, ale jednak już z 9 jest w finale. Cały Freddy. Ciekawe, czy zmienił rękawiczki. Zostaje nam czwarte pole, więc stajemy koło Bartka. Z prawej strony tylko banda, a z lewej na ten moment chyba nasz największy rywal w walce o Mistrzostwo Świata. W ogóle jak to brzmi, walka o Mistrzostwo Świata to już nie są przelewki, nie ma taryfy ulgowej, będziemy się tłukli 88% na silniku, czyli no nie ma boskiej możliwości, żeby on zdefektował. Przełożenie, wszystkie różne tutaj parametry motocykla wydaje mi się, że są w naprawdę dobrym stanie, wydaje mi się, że są dobrze ustawione. Więc no jedyne co możemy zrobić, to wsiąść na ten motocykl i pokazać, że jesteśmy w sztosie. Jack Holder, Freddie Lindgren, Bartosz Zmarzlik i Dominik Kubera. Który z tych wariatów, który z tych wspaniałych zawodników okaże się najlepszy? Bartek również słowa uznania, ponieważ Motoarena to nie jest tor, który on, że tak powiem, uwielbia, zwłaszcza widać to na meczach ligowych czasami. No ale w tym momencie jest w finale, ma najlepszą zdobycz punktową i czy odrobi coś do Dominika Kubery, to już się okaże za chwilę. Poszli, ależ tam Freddy zajechał i leży dwójka zawodników. Oj, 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 a my wiemy, że sędzia to nie bierze jeńców i w czwórkę to na pewno nie będzie powtórki. Co się wydarzyło? <laughs> Bartosz Zmarzlik wykluczony. Zobaczmy powtórkę, bo ja... Może sędziowie są trochę za nami, trudno powiedzieć, co tu się wydarzyło? No... <laughs> Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Za co on został wykluczony? Nie wiem. No i jeżeli teraz, znaczy jeżeli dojedziemy i nadrobimy punkty, no to oczywiście ten finał będzie w rozpatrywany jako skandal żużlowy, ponieważ no nie powinien być tutaj wykluczony Bartek. Jack tak przeciągnął wejście w łuk, że po prostu skasował Bartka, sam się również przewrócił. Freddy tam również go poobijał, my również uderzyliśmy w tylne koło motocykla Bartka. No nie jest to sprawiedliwa walka, czasami my byliśmy z tyłka wykluczani, ale w tym momencie no to zupełnie niezrozumiałe wykluczenie poszło, ale dobra, my tutaj wykorzystujemy szansę. Jak rekin, poczuliśmy krew i wjechaliśmy prosto w ofiarę, a ofiarami są tutaj wszyscy uczestnicy tego cyklu Grand Prix, ponieważ jeździmy naprawdę świetnie. Mało ten nasz motocykl jest taki elastyczny na tych łukach, ale czasami to nawet dobrze. No jak nie trafimy wejścia w łuk, to lecimy pod bandę, ale jest w miarę taki do kontrolowania, może czasem aż za mało sterowny, ale to nie jest problem. My jesteśmy naprawdę w wielkim sztosie i jedziemy po zwycięstwo w Polsce, na własnej ziemi, we własnej ojczyźnie i po to, żeby przed ostatnią rundą jeszcze powiększyć przewagę w klasyfikacji generalnej, bo punktowo to może być chyba nawet najlepsze nasze Grand Prix Dominikiem Kuberą w tym sezonie. Nie jedziemy ładnie tego wyścigu, ale jesteśmy po prostu piekielnie szybcy. No i wydaje mi się, że niewiele nam będzie już brak. Oj, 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 tutaj chyba robiliśmy podwaliny pod glebę szczęścia, ale gleba szczęścia jeszcze przyjdzie. W ogóle Jack Holder ma plan przyjechać na metę. Przyjechał jakieś 9 sekund po nas, nie wiem, on chyba jeszcze do sklepu z pamiątkami na stadionie, na Motoarenie sobie stanął po drodze. Freddy drugie miejsce, również bardzo fajny występ Fryderyka. I jesteście, pamiętajcie, piękni, tak jak Freddy pod płotem, ale my jesteśmy również piękni. 17 punktów w tej rundzie. To jest naprawdę ogromna zaliczka i jak spojrzymy w klasyfikację generalną, a robimy to już w tym momencie, no to ostatnie Grand Prix w Melbourne. Oj, będzie ciekawie, oj, będzie ciekawie. 42 tysiące pojemności stadionu, prawie 350 metrów długości, będzie fajnie, ale spójrzmy. 12 punktów przewagi nad Mikelem, 13 punktów przewagi nad Bartkiem Zmarzlikiem. Wiecie, co to znaczy. My przywozimy praktycznie dwie trójki w rundzie zasadniczej i my jesteśmy mistrzami świata. Nie chcę tego mówić głośno, ponieważ wszystko się jeszcze może wydarzyć, tak jak tutaj zaczęliśmy od wykluczenia, no ale moim zdaniem mamy naprawdę ogromne szanse na to, żeby tym mistrzem świata zostać. A czy tak się stanie? Tego dowiecie się już w kolejnym odcinku, ostatnim odcinku. Mam nadzieję, że ta seria wam się bardzo podoba. Możliwe, że zrobimy kim innym kontynuację już na wyższym poziomie trudności, bo przypominam, że to jest poziom normalny. No i co? Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lajkujcie, komentujcie, podbijajcie, bo to też jest ważne, żeby ten kanał znowu troszkę odżył po tej lekkiej takiej przerwie. No i mam nadzieję, że wszystko u was w porządku. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!